Jeżeli kogoś interesuje biologia, jeżeli kogoś interesuje organizm ludzki, jeżeli ktoś też czuje no, powołanie. Oczywiście powołanie też jest bardzo ważne. Chociaż no, jest też wielu lekarzy, którzy są tylko i wyłącznie przez to lekarzami, bo rodzice byli lekarzami. To też się zdarza. I nie mówię, że to jest złe jakieś, ale no, trzeba jednak to czuć. Natomiast wydaje mi się, że trzeba podchodzić do tego zawodu z dużą pokorą, bo jednak jest wielu też lekarzy, którzy no, myślą tylko o pieniądzach, a to nie o to chodzi. W tej chwili codziennie właściwie jakieś są newsy z każdej specjalizacji, więc trzeba być na bieżąco, żeby nie zostać w tyle. I tutaj też <laughs> możemy wrócić do pierwszej części naszej rozmowy, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję. To jest tak, że przyszłość mają ci lekarze i ci ludzie, którzy nauczą się uczyć od sztucznej inteligencji i będą z niej korzystali. Natomiast ci, którzy zostaną przy tych starych jak gdyby metodach i nie będą się uczyć dalej, no to niestety nie wróżę im dobrej przyszłości.